Ostatnio bardzo przyjemnie ogląda mi się tego typu format, dlatego postanowiłem, że sam to nagram i dzisiaj sobie troszeczkę pogadam do was. A mianowicie dzisiaj porozmawiamy o temacie, czy w Robloxa grają jeszcze osoby starsze i co ja tutaj uważam za osobę starszą. Nie taką osobę, która ma pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt czy sto lat, no bo tak definiujemy mniej więcej osobę starszą w normalnym życiu, natomiast w Robloxie powiedziałbym, że osobą starszą, która gra, to jest nawet piętnaście plus. I dlatego dzisiaj przychodzę z pytaniem, na które postanowię sobie sam odpowiedzieć, a mianowicie czy w Robloxa grają osoby, które mają piętnaście plus lat. Mam taką rozkminę, ponieważ ostatnio coraz częściej szukam pomysłów na odcinki, czy to na zagranicznym YouTubie, czy to na polskim YouTubie, czy to przede wszystkim na stronie głównej Robloxa i tak sobie przeglądam te wszystkiego rodzaju gry, patrzę na nie, przeglądam, uczę się, patrzę, co trenduje. Jak sobie na te wszystkie gry patrzę, to one naprawdę są kierowane do coraz to młodszej publiki, nie są kierowane do coraz starszych osób, tylko cały czas do tych nowych ludzi, do tych nowych ludzi na Robloxie, do tych najmłodszych ludzi na Robloxie przede wszystkim, bo Roblox w tym momencie według mnie nie potrafi utrzymywać starszego widza, starszego gracza. No bo zobaczmy na te wszystkie gry, popatrzcie na te gry łącznie razem ze mną. Czy widzicie tutaj jakąś faktycznie gierkę, która faktycznie jest krojona mniej więcej pod takiego starszego gracza, pod takiego gracza, któremu nie trzeba nic tłumaczyć, po prostu pod gracza, który jest się w stanie sam czegoś domyśleć, sam coś wywnioskować. Według mnie te gry są właśnie robione pod coraz to mniejsze dzieci, ale przede wszystkim są też robione pod coraz to głupsze osoby i przepraszam, że używam takiego stwierdzenia, ale w tym momencie typowa gra na Robloxie wygląda następująco, że albo mamy gierkę, która ma na ekranie milion przycisków, dosłownie nie da się praktycznie grać tą grę, bo na połowie ekranu mamy różnego rodzaju kolorowe przyciski. Albo właśnie te gierki przypominają takiego dopaminowego shota, można powiedzieć, mianowicie wszystko się musi świecić jak psu jajca, wszystko jest rainbowowe, wszystko jest wybuchowe, różnego rodzaju S F X-y, żeby właśnie taki gracz, który ma bardzo wysokie zapotrzebowanie na dopaminę, właśnie żeby grał. Ja wiem, że ja w tym momencie nie odkrywam Ameryki, ponieważ każda z tych gier na Robloxie jest robiona po to, jest robiona tak, żeby jak najwięcej zarobić. No przecież to jest oczywiste i ja to będę za każdym razem powtarzał, że tak są robione te gry. I niestety w tym momencie jest taki pattern, bo po prostu ludzie, którzy grają w Robloxa, są coraz głupsi, potrzebują coraz większego wytłumaczenia. Nawet jeżeli już jakaś gierka nie wygląda tak cukierkowo, nawet jeżeli nie mamy tych miliona przycisków, co w tym momencie na nowe gierki jest naprawdę rzadkością, to dostajemy samouczki. I ja uważam, że w samouczkach nie ma nic złego, uważam, że nawet każda gierka powinna mieć samouczek, ale ile powinien trwać ten samouczek? Wytłumaczenie. No dosłownie, nie wiem, kilka questów, minuta, dwie minuty, trzy minuty, żeby zapoznał się gracz z każdą mechaniką, a potem sam mógł kombinować, mógł tworzyć, mógł się bawić tą grą. A w tym momencie, jeżeli nie mamy przycisków, to mamy Który trwa godzinę, dwie godziny, który przeprowadza nas dosłownie przez calutką ścieżkę gry, gdzie nic nie musimy sami myśleć, tylko jak robot idziemy od jednego N P C-ta do drugiego N P C-ta, żeby zrobić danego questa. Oczywiście wiemy, gdzie się robi danego questa i wchodzimy w takie błędne koło, gdzie w ogóle nie musimy używać naszego mózgu. I Roblox jest według mnie w tym momencie taką grą. Roblox jest w tym momencie grą, jest można powiedzieć narzędziem czy platformą gier, jak zwał, tak zwał, gdzie w ogóle nie musimy używać mózgów. A wiecie, co jest najgorsze? Że to przynajmniej dla mnie, nie wiem czy dla was też, ale jest nieodprężające. Ponieważ mi się zawsze kojarzy, że momenty, w których nie muszę używać myślenia, momenty, w których nie muszę używać mózgu i gdzie z założenia powinienem się dobrze bawić, powinny być relaksujące, a mnie w tym momencie nie relaksuje żadna dosłownie gra na Robloxie. Niezależnie czy ma ona milion graczy, czy ma ona dziesięć tysięcy graczy, czy ma ona tysiąc graczy, dosłownie żadna gra na Robloxie nie jest mnie w stanie zrelaksować. I tutaj muszę się wtrącić jeszcze raz sam do siebie, a mianowicie żadna gra, która wyszła powiedzmy przez ostatnie trzy lata, nie jest mnie w stanie tak w stu procentach zrelaksować, bo te starsze gierki ja naprawdę wchodzę for fun, sobie coś tam, nie wiem, zrobić, pobudować, zrobić progres. Może ja jestem człowiekiem starej daty, może ja jestem typowym takim starym dziadem, foliarzem, który mówi yy, nowe jest złe, stare było dobre, kiedyś to było. Ale mi się wydaje, że faktycznie kiedyś to było. Ja serio tak uważam. Uważam, że Roblox przez ostatnie, można powiedzieć, pięć lat, kiedy powinien zaliczyć ogromny progres, jeżeli chodzi o robienie gier, bo w tym momencie deweloperzy są lepsi, narzędzia są dużo lepsze, dużo więcej jest pomysłów, dużo więcej jest inspiracji. Wiecie, że ten Roblox cały czas powinien się rozwijać i ten Roblox faktycznie się rozwinął, ale nie jako platforma dla graczy, tylko jako platforma do zarabiania. No bo kiedyś nie było tyle graczy na Robloxie. Podejrzewam, że właśnie te pięć lat temu mogło być nawet, nie wiem, dwadzieścia razy mniej graczy niż teraz. Bo teraz czy robi na nas wrażenie, że jakaś gierka przebija milion osób? Kiedyś to było nie do pomyślenia. Kiedyś rekordem było tak naprawdę różnego rodzaju update'y, powiedzmy w Jailbreaku, które miały po sto tysięcy graczy. I wtedy ludzie byli zszokowani. O kurcze, gierka na Robloxie potrafi zrobić sto tysięcy graczy. A teraz przychodzą właśnie boty, które według mnie bardzo mocno psują grę, ale muszą też w tej grze być. I nagle takie dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, chociaż w sumie to nie jest dobry przykład. A potem przychodzi takie Steal a Brainrot, który robi dwadzieścia milionów graczy na aktualizacji. Wchodzi Grow a Garden, które robiło kiedyś też po dwadzieścia milionów. A wiecie, dwadzieścia milionów graczy w tym momencie to są w ogóle nierealne wyniki bez botów, ponieważ dwadzieścia milionów graczy w jednym momencie to jakbyśmy połączyli sobie prawdopodobnie Counter-Strike'a dwa, do tego Fortnite'a, do tego LoLa, do tego Dotę, czyli cztery bardzo popularne gry multiplayer na całym świecie i to by się nawet nie zbliżyło do tych dwudziestu milionów. I to wszystko teoretycznie jest generowane przez gierkę o brainrotach. Jakby wiadomo, na tym podstawie powstało już bardzo dużo treści w internecie, możecie sobie obejrzeć, gdzie ludzie tłumaczą, ile tam jest mniej więcej botów, dlaczego tak się dzieje, no ale tak się dzieje, no w tym momencie Roblox nie jest już platformą do tego, żeby się bawić, tylko do tego, żeby zarabiać pieniądze.
Większość graczy na platformie to są boty. Po co są postawione boty? Boty są postawione po to, żebyśmy mogli sobie zarabiać pieniądze, a przynajmniej te osoby, które stawiają te boty. Czyli gracze są podstawieni tylko i wyłącznie do zarabiania pieniędzy. Gry są robione tylko i wyłącznie po to, żeby zarabiać pieniądze. Oraz Roblox w sumie nie ma z tym żadnego problemu. Nie ma żadnego problemu z na przykład z promowaniem hazardu wśród dzieci, więc udostępnię takie treści. Dlaczego? Ponieważ od każdej transakcji Roblox też zarabia pieniądze, czyli gracze zarabiają pieniądze, deweloperzy zarabiają pieniądze oraz sam Roblox zarabia pieniądze. Więc do momentu, kiedy to wszystko będzie działało, do momentu, kiedy to wszystko nie pierdzielnie, ponieważ niektóre kraje już banują całego Robloxa po prostu, bo nie są w stanie na to patrzeć i ja się w sumie w stu procentach nie dziwię, ponieważ skoro jedne rzeczy blokujemy, a Roblox naprawdę jest w tym momencie zbieraniną, ja już powiedziałem wcześniej, że gier dla głupich ludzi, to najczęściej tak jest, przepraszam, oczywiście nie wszystkie gry, są od tego wyjątki, są od tego różnego rodzaju społeczności, do społeczności zaraz przejdę, ale w Robloxie mamy w tym momencie dosłownie kupę hazardu, niezależnie do jakiej gry nie wejdziemy, dostaniemy jakieś lucky bloki, dostaniemy oczywiście wszystko za robuxy, tak? Różnego rodzaju skrzynki, jajka, jak zwał, tak zwał. Dodatkowo ile było już dram o tym, że w społeczności Robloxa jest bardzo dużo starszych panów, którzy lubią małe dzieci. Ile na Robloxie było takich sytuacji, ile na Robloxie jest wyłudzeń, hakerów, oszustów. Jakby to jest naprawdę masakryczne. Dodatkowo treści, jejku, pamiętacie te publiczne toalety, gdzie po prostu małe dzieci wchodziły i chciały się dymać? To jest dla mnie po prostu straszne, no to jest nie do pomyślenia, no ale tak jest w tym momencie po prostu na Robloxie. Jeżeli chodzi o społeczność, to nie widziałem w internecie żadnej społeczności, która by była tak jechana do spodu jak społeczność Robloxa. Niestety, wiem, że to, co teraz powiem, może być dla wielu osób krzywdzące, które grają w Robloxa, ale nie wiem, czy jest gorzej oceniana społeczność niż społeczność Robloxa. I ja, pomimo że gram w tą grę siedem lat, nagrałem z tej gry kilka tysięcy filmów, spędziłem w tej grze kilkanaście tysięcy godzin, muszę się z tym zgodzić. Nie spotkałem nigdy takiego community, które by było tak dymane i według mnie ono w stu procentach na to zasługuje, bo tutaj nie ma praktycznie normalnych ludzi. I to jest chyba w tym wszystkim najbardziej smutne, że to ci właśnie wartościowi gracze według mnie odeszli i przez to nie ma tych wartościowych gier, bo te gry po prostu, jeżeli jest jakaś dobra gra, ona się nie przyjmie. Bo Maciek, który ma siedem lat, taki przykład, Maciek, który ma siedem lat przychodzi, Maciek, który ma siedem lat dostał tableta od mamy w wieku dwóch lat. Tak, widziałem takie przypadki, gdzie na mieście osoba siedziała z telefonem i ten telefon był większy dosłownie od jej głowy. Naprawdę to jest straszne. Te dzieci nie potrafią mówić, a już mają telefon przed oczami. Po prostu grają. Ja się nie dziwię deweloperom, w ogóle nie winię za to deweloperów, że są gry tak robione, bo jeżeli powstaje jakaś fajniejsza gra, to ta gra się nie przyjmuje. Takich gier nie warto robić. Tego To po prostu jest niewarte zachodu, bo po co ma deweloper poświęcić na daną grę powiedzmy, nie wiem, dwa tysiące godzin, czy tam całe studio, jeżeli ona potem nie wyjdzie, bo Maciek, który ma siedem lat, niestety nie rozumie niektórych rzeczy, no i to jest logiczne. Jakby uważam, że Roblox jest w tym momencie w piku, jeżeli chodzi o liczbę graczy, o liczbę graczy w cudzysłowie, ze względu na to, że są boty, które już magluje chyba od dwóch czy trzech lat na tym kanale. I już wydaje mi się, że Roblox nie będzie w takim piku, bo podejrzewam, że powstanie za niedługo jakaś inna platforma, która zacznie przejmować te dzieci, która zacznie przejmować, nie wiem, różnego rodzaju influencerów, czy zacznie przejmować deweloperów, jakieś inne gry wyjdą bardzo popularne i według mnie ten Roblox może zaczynać spadać, chociaż jest w tym momencie w tak świetnej pozycji Roblox, że to się głowa nie mieści, no. Ale Roblox ma też swoje ogromne problemy i ja zauważyłem naprawdę ogromny spadek wartościowych graczy na Robloxie. Dosłownie ogromny. W tym momencie nie da się z nikim pogadać praktycznie na czacie w Robloxie. Kiedyś to była norma, gdzie ludzie się spotykali, ludzie pisali, potem pamiętam, że ja miałem kilku znajomych, których poznałem przez Robloxa, bo pisaliśmy na czacie przez cztery godziny w grze. Potem się dodawaliśmy na Skype'a i sobie graliśmy. A teraz nie zobaczysz wiadomości na czacie czasami przez trzy godziny na serwerze, gdzie jest pięćdziesiąt osób, bo ludzie stoją A F K, bo gry jeżeli nie promują botowania, to promują stanie A F K. A dlaczego gry są też robione pod A F K? Ponieważ wtedy gracz siedzi dłużej i jest większa szansa, że gracz zakupi Game Passa. Jak gracz siedzi dłużej, to też zarobi gra więcej pieniędzy. Po prostu jest to według mnie straszne, ale tak aktualnie wygląda Roblox. Przynajmniej tak aktualnie wygląda Roblox moimi oczami.